W tym materiale spróbujemy spojrzeć na świat starożytnych Rzymian, ale nie tak po prostu okiem współczesnym. Zrobimy to tak, jak widzieli go i opisywali ludzie tamtych czasów.
No właśnie, starożytny Rzym. Kiedy słyszymy te dwa słowa, co od razu pojawia się w głowie?
Pewnie jako pierwsze przychodzą na myśl te idealnie zdyscyplinowane legiony, prawda? Ten symbol potęgi i porządku, który Rzym niósł aż po krańce znanego sobie świata. Albo może myślimy o Rzymie jako o tych wielkich budowniczych cywilizacji, którzy musieli, no cóż, mierzyć się z tymi dzikimi ludami spoza swoich granic.
Tylko że prawda, jak to zwykle bywa, jest o wiele bardziej skomplikowana. Żeby to wszystko zrozumieć, spróbujemy zajrzeć do tego rzymskiego świata przez trzy, powiedzmy, różne okna. Spojrzymy na niego oczami Cezara, wodza i zdobywcy, Tacyta historyka, który z fascynacją opisywał ludy na granicach imperium i wreszcie Gibbona, który patrzył na Rzym już z ogromnej perspektywy wieków.
No dobrze, to od czego zacząć? Może od tego, co chyba najmocniej definiowało Rzymian, czyli od sztuki wojny.
Posłuchajmy tego. W czasie tak zwanej wojny afrykańskiej niejaki Labienus, rywal samego Cezara, był tak pewny swego, że chełpił się, że ma tak liczną armię, że legioniści dosłownie zmęczą się samym zabijaniem jego ludzi. Niesamowita buta, prawda?
I spójrzmy tylko na tę tabelę. Sama skala, ale też i różnorodność jego sił robi wrażenie. To nie była jakaś jednolita armia, to była prawdziwa międzynarodowa koalicja, zebrana po to, by rzucić wyzwanie Rzymowi.
I to jest genialne, bo doskonale pokazuje zderzenie dwóch kompletnie różnych światów. Z jednej strony mamy tego zdyscyplinowanego, walczącego dla państwa legionistę, a z drugiej dzikiego, nieokiełznanego wojownika indywidualistę, takiego, jakich opisywał Tacyt.
Tyle, że nawet ta legendarna rzymska dyscyplina miała swoje granice. I to kruche, bo okazuje się, że po bitwie pod Thapsus weterani Cezara, jego własni ludzie, wbrew jego wyraźnym rozkazom, dokonali rzezi na żołnierzach, którzy już się poddali.
I wiecie co, to rozróżnienie między dyscypliną a dzikością prowadzi nas prosto do kolejnego niezwykle ważnego tematu. Mianowicie, jak Rzymianie postrzegali cały świat. A postrzegali go prosto. Byli my, czyli cywilizowani, i byli oni.
A w samym sercu tego podziału było jedno, bardzo konkretne słowo – barbarzyńca.
Tacyt w swoim słynnym dziele Germania maluje nam obraz świata, który dla Rzymianina musiał być, no, po prostu szokujący. Dzieci biegające nago i brudne. Proste pogrzeby bez wielkiej pompy. To było totalne przeciwieństwo rzymskiego, uporządkowanego stylu życia.
Tylko pytanie brzmi, czy ten podział na cywilizację i barbarzyństwo był naprawdę tak czarno-biały? No właśnie. Okazuje się, że nie do końca.
Te granice często się zacierały w bardzo zaskakujący sposób, bo wyobraźmy sobie coś takiego. Oficjalny rzymski dokument z Egiptu, czyli z samego serca imperium, wspomina o germańskiej wieszcze, która służyła w orszaku rzymskiego prefekta. To jest po prostu niesamowite, jak te światy się przenikały.
A to silne poczucie tożsamości, tego, kim jesteśmy my, w przeciwieństwie do nich, miało też ogromny wpływ na to, czego Rzymianie oczekiwali od swoich przywódców.
Posłuchajmy tego cytatu. To Katon, który upomina syna Pompeusza Wielkiego. I co robi? Używa legendy jego ojca jako, no, takiej pałki, którą go okłada, mówi mu wprost. Twój ojciec był bohaterem, a ty? Co ty robisz?
Przeskoczmy teraz o wiele wieków do przodu. Historyk Eduardo Gibbon opisał, jak powinien wyglądać idealny dzień cesarza. I to jest absolutnie fascynująca mieszanka. Trochę modlitwy, potem ciężka praca dla państwa, chwila na naukę, trochę gimnastyki i na koniec skromna kolacja.
To był wzór.
Bo ostatecznie największą pochwałą, jaką można było usłyszeć w Rzymie, było życzenie, obyś był szczęśliwiejszy od Augusta i lepszy od Trajana. To mówi wszystko, prawda? Zawsze to porównanie do gigantów przeszłości.
No dobrze, ale skąd my to wszystko wiemy? I tu dochodzimy do chyba najważniejszego pytania w tym całym naszym rozważaniu. Kto tak naprawdę opowiada nam te wszystkie historie?
Bo spójrzmy, nasze trzy źródła, Cezar, Tacyt i Gibbon, dzieli dosłownie przepaść czasu. Cezar pisze niemal na gorąco, Tacyt już z perspektywy dekad, a Gibbon, on patrzy na Rzym z dystansu 1500 lat. Każdy z nich pisał z zupełnie innej perspektywy, miał inne cele i innych czytelników.
Najpiękniej to widać chyba u Gibbona. On sam zapisał dokładny moment, w którym wpadł na pomysł swojej wielkiej księgi. Siedział wśród ruin Kapitolu i nagle poczuł to połączenie. To była taka romantyczna, potężna wizja, która połączyła tę odległą, martwą przeszłość z jego teraźniejszością.
I to chyba zostawia nas z jednym ostatecznym pytaniem. Kiedy czytamy o historii, czy na pewno poznajemy tylko suche fakty, a może raczej poznajemy opowieść, którą snuje dla nas autor? Bo historia ostatecznie to nie jest tylko to, co się kiedyś wydarzyło. To jest przede wszystkim to, co ktoś uznał za warte zapamiętania i opowiedzenia, i to, w jaki sposób to zrobił.